Stój, nieznajomy! Zaczekaj. Nie znasz nowych przepisów obowiązujących w mieście.
Zamknij się.
Znowu jakiś pachołek z przerostem ambicji.
Co takiego? Do tej pory byłem miły, nieprawdaż?
Pocałuj mnie w dupę.
Na razie.
Idź do diabła, obdartusie. Ech, cholera. Czym
Witaj, Kerolocie, mam dla pana wiadomość. Witaj, co się dzieje? Proszę natychmiast wypierdalać do Garonda, coś od ciebie chciał. To bardzo ważne, kolego, ale mógłbyś być odrobinę bardziej kulturalny dla mnie. Lecz w porządku, już do niego idę. Dzień dobry, Garondzie. Chciał się pan ze mną widzieć? Tak, Kerolocie, stała się poważna rzecz. Słucham więc. Jakiś skazaniec zesrał się w jednej z kopalni i uciekł w pizdu daleko. Masz natychmiast udać się do miejsca, gdzie się wesrał i wypełnić rozkazy dowódcy tamtejszej kopalni. Zaraz, co? Zobacz, Kerolocie, tutaj leży jego gówno, tu się zesrał. Haha, gówno śmierdzi. Ha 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 ha, on się zesrał śmierdzącym kupskiem. Ha ha ha, ha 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 ha, kupa dupa. Epicko śmierdzi soczyste kupsko. Ale odjazd. Ha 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 ha. Zamknąć się do cholery. Kerolocie, jak widzisz, uciekinier był niezwykle okrutny dla nas i zostawił nam w podzięce takie coś. Przez niego cały obóz i kopalnia śmierci.
Dobra chłopaki, wbijamy do środka, musimy ukraść Roberta Lewandowskiego.
Niech to szlag! Orkowy poseł Kęszak pragnie się widzieć z wami, lordowie.
Jestem tu z woli Arkszaka. Każę wam poddać miasto i oddać Urszaka. Lub macie znaleźć trzech ochotników do pojedynku.
Niech wyznaczą mi trzy najlepsze mory, które staną ze mną w szranki. Mają jedną próbę. Czekam na pierwszego ochotnika.
Pierwszy wystąpi Lord Hagen.
Lord Hagen? Znam prawą rękę Rhobara II. Słaby.